A, dobra, to nie wiem, startujemy od razu?
No, nie ma co się tam.
No. E, dlaczego z Fizzem mieliście po dziesięciu meczach jest cztery? No bo tak nas rzuciło. Na dziesięć winów mieliśmy, no to
No, lepiej się już nie dało.
nie możesz zrobić bardziej niż dziesięć winów na placementach.
<laughs> No, no.
<laughs>
To prawda. Wiesz, co jest śmieszne? Zawsze jak gram Zombie Worlda, to nikt nie warduje.
Dawaj.
A teraz chyba zniszczyłem pięć wardów na Red Trinkecie. Czy ile zniszczyłem?
Okej.
Jeden, ale... <laughs> ale zniszczyłem na pewno więcej. Cały... Zawsze tak jest. Legit w każdej grze tak mam, dlatego nie gram Zombie Worlda już. Po prostu wtedy wardów więcej niszczę. Dobra.
<laughs>
<laughs> To nice, Jana.
Co za typy, nie?
No. A jaki śmieć to jest, no nie?
Tak, jest śmiech.
<laughs> No patrz, przerwie ci! Ja... Ale dostał to airshota, także ja mam linię wygraną jak coś.
Nice. Ja sobie biegnę na topa, nie recalluję się.
I jeszcze go obiję. Ja pierdolę, patrz na Noxy'ego H P.
Widzę, widzę.
<laughs>
E, gra z barierą, żebyś pamiętał.
Tak, tak, dlatego nie wbijałem z Ignite'em na niego. Powiem ci, Noxy, że masny i tam kupił.
Który? Vlad?
No.
Vlad idzie tego, e, Spellbindera, nie? Raszuje. Ja to nie mam, kurczę, podejścia tutaj do tego pana stopa. Który co prawda...
To jest żart, patrz. Muszę jeden za jeden zrobić, bo przyszedł Ivern idealnie z tą Daisy dziwką. Z kwiatkami na ryju. O, pa-, patrz na H P, Noxy. Widzisz to? Widzisz to?
Widzę, widzę, widzę. No dawaj ich tam. Schodzi Vel'Koz.
Dobrze. Jest! Nie! Vel'Koz. Nie, nie gin od Vel'Kozika.
The fuck?
Nie gin. Dobra. O, przegra-, wygra-, myślałem, że przegraliśmy <laughs> przez chwilę.
<laughs> Lubię.
<laughs> O, przegraliśmy.
O, przegraliśmy. <laughs> Znowu.
Kurwa. <laughs> Muszę grać ligę.
A Grejsik jest na górnej dżungli.
I... O!
Nice. Co było close?
Oj, było tak close, byku, do wyjeby. Ale to było takie, no, to było takie pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Ja już widziałem w, w moim... Przeleciało mi wszystkie gry, które przegraliśmy przed oczami na Eko, że potem by snowballował całą grę.
<laughs> I dwadzieścia pięć staków na Mejai.
Tak. Tak, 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 już to widziałem w oczach, ale, ale udało się. Ale podjąłem to ryzyko znowu, bo jestem debilem.
Oj, niedobrze. O kurwa. Dobra. Całe szczęście T R-ki to mogę w całym meczu rzucić, także...
No, zginie se.
Jest dobrze, czat dalej. Wszystko jest pod kontrolą.
Nie wiem, nasz bottom nie istnieje!
<laughs> Czekaj, my mamy Casio. U.
Kurwa, no. <laughs> Serio. To nie są idiotami jakimiś?
Pewnie tak. A co się dzieje?
No, my, przecież my się biliśmy tutaj minutę z tym y, setem z nimi.
Nie schodzili, czy o co chodzi?
A oni se farmią, albo nie wiem co robili w sumie nawet. What is this? Ja chyba ogólnie jak będę tak streamował codziennie, to za rok y, w ogrodzie Zen będzie stream.
O, to nie jest takie głupie. A masz cel od donate'ów od razu, nie? Ogród Zen.
Dzwoneczki jakieś z tyłu.
I będziesz mógł robić streamy takie, jak dla uspokajania sobie grzebiesz w ziemi, sadzisz roślinki.
No ta, A S M R. I będzie ten, będzie panda jako ten, jako zwierzaczek mój.
Tak. I będzie Fizz Reformed.
Tak, będzie rybka koi pływać w akwarium z tyłu.
Będziesz miał takie patyczki, co się palą, wiesz jakie, nie?
Takie dymki, no.
Takie z takim dymkiem, no. I stry... O, dzisiaj dymy i ludzie przychodzą i tutaj medytacja <laughs> z takim z tym.
A to <laughs> dzisiaj dymy, a tu medytacja.
Patrz, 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 patrz.
<laughs> Ja pierdolę!
<laughs>
Co jest?
Dawaj, ufludek.
Nie! Kurwa, no przecież cisnąłem E!
Już był, już, już był skok, było widać, no.
Jest na cooldownie, no jest na cooldownie! Pierdolca dostanę. Jak to w ogóle działa, że on mnie na E może walnąć? O co chodzi?
No, fajnie, fajnie.
Liga Legend. Uuu. Rybo.
No nie, nie da się tej erki rzucić w zwarciu, nie?
No, dawaj, Noxy kwaderka dla ciebie, taką. No i siema, gdzie penta?
<laughs> Zmisowana erka, quadra, let's go. Ej, czat.
Urgot O T P.
Ale to, to miała być taka dobra erka, bo chciałem ją rzucić w Apheliosa i właśnie wszystkich ten...
Schodzę. Łap, o, fresh, dobra.
<laughs> Co krzyczałeś?
<laughs> Łap, łap, łap.
Łap? A to do mnie czy do ryby?
<laughs> Do niego, do Gangplanka.
Tak za pierwszy...
<laughs> Nie złapał.
Okej.
Nie chciał.
Już myślałem, że to tak jak z U F O, że jak krzyczysz do ryby łap, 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 to że częściej trafiają.
No ale co to jest? Co, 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 co? Ja się nie... O nie, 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 nie zgadzam się na coś takiego, nie zgadzam się.
Dobra. Daj mi ją, please.
Dziuruję.
Dziuruj.
Dziuruję. Dziu ciągnij!
Ciągnę, ciągnę.
<laughs> Dobrze.
Dawaj, dawaj, dawaj. O, dobra, cofnąłeś się.
Nie, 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 już tyle, już tyle.
Nie chcesz? Ona nie ma tu wizji.
No ale jak chciałem tu wbić?
No popatrz na nią. Przecież ona była taka martwa. A, dobra.
<laughs> Na lawetę wzięta. Nie żyjesz.
<laughs> Nie, żyję.
No ale osiem zero oddajesz.
O co ci chodzi?
Zabijamy przez to jeszcze. Nie, no to jest jakiś niesamowity. No to jeszcze ginę! Ja jeszcze ginę, kurwa! Czemu się cofnęliście? W sensie...
No ale co mam zostać dwieście H P?
Ale nie, no ten set mógł bić przecież.
No set mógł bić, set mógł bić.
No czemu on nie bił? No chłopie, wbijaj!
<laughs>
Why no wbita?
No wbita because he has psita. Nie, nie wiem, czy powinienem.
O kurwa, nie, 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 nie.
Dobra, przepraszam, przepraszam.
Nie, dobra.
Czat, ma, mam trochę gorączkę, okej?
Idę puścić jakąś piosenkę. Kurwa, <laughs> nie w niego. O! Ciągnij! <gasps> Jaki faker na Urgocie, ja pierdolę.
Ja się wracam, mordo. <laughs> Chyba frag. Uuu.
O nie.
Dobra, nice. Nie, o, jakiś lag był. To było dziwne. Nice.
No jesteśmy Chrystusami z Lee Sinem, tyle powiem.
No widzę, właśnie nie zginęliście. zero H P, a dalej żyją.
O.
Albo to było zmartwychwstanie właśnie.
Kamień się ruszył, powiem ci. Z grobu. O kurwa, jak leci dyliżans jebany. O, się obsrałem.
Fiora może iść?
A!
Yy, od dołu. O nie, nie idzie, nie idzie, okej.
Zabij! Dobrze, pokrzamp! Ja pierdolę, co jest? Ja pierdolę. O, ale zagrałem to kozacko.
Uuu.
Czat!
Chyba zginiesz, ale obu zabijecie?
Nie, ja nie umieram.
Nie, nie giniesz?
O kurwa, Noxy!
Uuu.
Krejgazm. Po prostu.
No i, i, i widzisz, Fizz? Widzisz?
Ja pierdolę.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra. Erkujemy, nie trafiamy. Ej, miał wejść w tą erkę mimo wszystko, no.
W sumie Urgot jest naj... Urgot jest nie najgorszą postacią, żeby grać na maksymalnym przybliżeniu.
Fizz też.
To jest do wykonania. A Fizzem E ci bardzo ciężko będzie rzucić.
Ta, to patrz na to, kurwa.
Grasz na maksymalnym przybliżeniu?
Ta. Kurwa, nic nie widać.
<laughs> U mnie też.
<laughs> Kurwa, ślizga się ta kamera.
<laughs>
O nie!
O! O! Czekaj, trafię R K.
S, zabiłem!
Jest, jest R K, R K Wierika, R K Wierika.
<laughs> O nie! Ej, nie, co się dzieje? No Twitch bił mnie, nie widziałem Twitcha.
Dobra, Jorik przyciągnięty. Dobrze, dobrze, lecimy, lecimy. O, tam gdzieś odflashował się, widziałem Twitch.
<laughs>
Nice, dobrze chłopaki.
Kurwa, K D A wyjebałem. No nie, Noxy, namówiłeś mnie na niszczenie K D A swojego.
Okej, pięknie.
O, ale będzie.
Będzie się bił? Czekaj, muszę mieć na full screenie, żeby widzieć.
Erkę, prawie zdodżował Erkę, prawie zdodżował Erkę.
Ej, i najlepsze jest to, że mamy tak kamerki, że nawet nie zasłaniają się.
<laughs> Ej, ale czemu nie?
<laughs>
On powinien go erknąć, dać Ignite i E i chyba by go zabił imo. Nie f... O kurwa, nie!
On zginie, on zginie, no przecież ten Z jest... R K?
O kurwa. Ale dobra Janna, ja pierdolę, no. <laughs> Legit ta Janna, ja nie wiem.
A co zrobiła?
Z...
Odepchnęła to, tak?
No ta, wypchnęła ją, żeby zabiła, że nie zabiła mnie.
Chyba powinienem tą falę zostać.
Irelia bez R. To jest żart, że ona mnie zrobiła, misując E i R-kę, czaisz?
Zabiję, dobra.
E i R-kę.
Mordo słabym jesteś Jaxem? A możliwe.
To jest pojebany jakiś przecież.
No ja troszkę mam tego resista.
Patrz, co się tam idzie, dzieje, pa, widzisz to? To jest pojebane, co mi zrobił ten Sylas.
No.
Z... Kurwa, on się wyleczył z zera do full. Z zera, totalnego zera.
Ja jeszcze zabijam ich.
Robisz to, kurwa, robisz.
Nie, przeżył, przeżył, trzeba go zabić. Na zonie jest, na zonie.
No posrany jest ten heros jakiś chyba, nie? <laughs> Co jest, kurwa?
Ej.
Jak to się dzieje, powiedz mi?
Fiszka, coś tu było nie tak.
No ja rzuciłem wszystko w niego. Nie, Fiddle, Sylas to jest za dużo dla mnie. Pania i ja się żegnam, pa.